Nie ma możliwości, żebyśmy festiwal odwołali. Jesteśmy nowymi organizatorami, mamy nowe pomysły, dopięty budżet na ten rok. ósmego dziewiątego lipca Naturalnie Mazury Music More w Węgorzewie wystąpi Hej, Laocze, Domowe Melodie, Alkoholika, Chezis i inne zespoły. Zapraszam serdecznie.
Węgorzewo nierozerwalnie związane było zawsze z muzyką rockową od przeszło dwudziestu lat. Wiele pokoleń młodych i tych starszych ludzi kojarzy właśnie Węgorzewo z muzyką rockową. Ale nie tylko z tego względu warto przyjechać do Węgorzewa. Węgorzewo jest przepięknym miejscem położonym nad drugim co do wielkości jeziorem w Polsce, jeziorem Mamry. Mamy tu wspaniałe klimaty do wypoczynku, jeziora, rzeki, piękne lasy. No ale dzisiaj to nie wszystko. Dzisiaj lubimy turystykę aktywną i myślę, że zdecydowanie przyciągniemy tutaj turystę, który lubi jeździć na rowerze. Świeżo wybudowane trasy i szlaki rowerowe, a zwłaszcza ostatnia, ostatnio, ostatni krzyk mody, czyli trasa rowerowa Green Velo, która łączy pięć województw długości tysiąc osiemset dwadzieścia kilometrów, przechodząca właśnie przez Węgorzewo i znakomicie uzupełniająca istniejące szlaki rowerowe w samym Węgorzewie. Położenie nad wodą to oczywiście żeglarstwo, kajakarstwo, sporty wodne, pływanie. Położenie nad lasami to raj dla grzybiarzy i wszystkich tych, którzy szukają ciszy i spokoju. Naprawdę więc warto przyjechać do Węgorzewa. Leżymy może na północnym skrawku Polski, ale wszystkie drogi prowadzą do Węgorzewa. Można przyjechać rowerem, przypłynąć statkiem, dojechać pociągiem, dojechać autobusem czy samochodem.
Jak mieszkańcy patrzą na festiwalowiczów? Są życzliwi?
Tak, to może na samym początku, te dwadzieścia lat temu, było troszeczkę może zainteresowania, zaciekawe, zaciekawienia, może lekki strach, ale od wielu, wielu lat mieszkańcy patrzą bardzo życzliwie. Chyba rozumieją, że jest to coś, co może przyciągnąć turystę, coś, co nas może wyróżnić i z tego, co wiem, z tego, co rozmawiałem zawsze z turystami, spotykają się tutaj z dużą życzliwością.
Nieodłączną częścią festiwalu jest pole namiotowe. W tym roku zlokalizowane jest przy Ekomarinie, przy rzece Węgorapa. Zapisy na, prosimy o zapisy na, o wysyłanie maili na adres węgorzewo małpa naturalnie mazury kropka com. Zapraszam serdecznie.